Szanowni Państwo, Sławka Partykę poznałam wiele lat temu, kiedy przyjechałam na zorganizowany przez niego piknik unijny Tarnobrzeg na prezydencyjnej fali. On był jego pomysłem i organizatorem. Od tamtej pory ściśle z nim współpracuję, dlatego że cenię sobie osoby, dla których zaangażowanie i oddanie dla swoich małych ojczyzn jest tak bardzo ważne. Zawsze w rozmowach ze mną dzieli się swoimi troskami o problemy Tarnobrzega i o problemy Was, mieszkańców. Wiem, że głęboko w sercu leży mu troska o Wasze miasto, o Wasz byt, o to, żeby jak najlepsze przyjąć rozwiązania, aby jak najwięcej środków finansowych ściągnąć do Tarnobrzega. Wierzę, proszę Państwa, że Sławek będzie Państwa godnie reprezentował, bo jest fajnym, uczciwym, otwartym człowiekiem. Popieram Sławka Partykę w wyborach do Rady Miasta i proszę o to, abyście Wy także go poparli. Pozdrawiam bardzo gorąco. Elżbieta Łukacijewska, poseł do Parlamentu Europejskiego.